Hejka. Nie sądziłam, że kiedykolwiek wrócę na ten kanał, ale wczoraj coś mnie skłoniło do tego, żeby y, przejrzeć sobie swoje stare filmiki na YouTubie i momentalnie miałam wobec tego wiele przemyśleń. Zacznę od tego, że w ogóle pokażę Wam, jak wyglądałam na poprzednich filmikach, bo wydaje mi się, że były one nagrywane tak mniej więcej dwa lata temu, może półtorej roku temu, nie jestem teraz pewna, ale wyglądałam tak. Nie rozmawiajmy o moich brwiach. Nie przygotowałam żadnego scenariusza na ten filmik. Stwierdziłam, że trochę chcę iść e, with the flow. Tak naprawdę nie wiem, jaki konkretny temat tego filmiku będzie, ale chciałabym Wam pokrótce opowiedzieć o tym, jak dużo zmieniło się w moim życiu i jeżeli ktoś utknął teraz w takim momencie, w którym ma wrażenie, że nic nie idzie do przodu i że po prostu jest on kontra cały świat, to chcę Wam po prostu powiedzieć, że naprawdę musicie zaufać temu, co się dzieje, wierzyć do końca w swoje marzenia i w ich spełnienie. Tego tła, które jest za mną, nie znacie na pewno, bo ani ja wtedy, kiedy nagrywałam, ani nikt inny pewnie nie myślał, że w ogóle tak potoczy się moja historia, że będę z powrotem w Polsce. Na jednym z ostatnich filmików, które obejrzałam, w ogóle tych filmików nie jest dużo, ale na jednym z filmików mówiłam o tym, że w dwa tysiące dwudziestym roku zaczęłam studia magisterskie, no je później skończyłam, ale e, zaczęłam je dlatego, że mm, rok dwa tysiące dwudziesty był taki specyficzny i mnie poniekąd do tego zmusił, dlatego że nie chciałam stać w miejscu. No i odniosłam się do tego w ten sposób, że mój plan na tamten rok był trochę inny. Nie wiem, co mam powiedzieć o tym roku, ani o poprzednim, dlatego że w moim życiu naprawdę zaszły ponownie ogromne zmiany, ale tym razem tak jakby to są zmiany stricte na plus. Nawet, nawet nie wiem, od czego zacząć tą opowieść, ale wtedy, kiedy to nagrywałam, mieszkałam w Anglii, studiowałam w Anglii. Pewnie domyśliliście się z ym, filmików, że warunki, w których mieszkałam, no nie były najlepsze, nie były najbardziej komfortowe, nie były najbardziej luksusowe. Ja ogólnie miałam problem, ponieważ pracowałam, ale ponieważ był COVID, myślę, że nie tylko ja miałam taki problem, ale większość osób, że ym, te prace nie były stabilne, dlatego że wystarczyło, że ktoś zachorował, a w moim przypadku był to mój poprzedni szef. Ym, no i firma upadła. To było w Anglii.
Był koronawirus. Nie miałam jak znaleźć nowej pracy, bo mi bardzo ciężko i po prostu z takiego życia w ciągłym poczuciu ograniczeń, mm, ponieważ te ograniczenia wisiały nade mną, ograniczenia finansowe, <clears throat> przepraszam, nie jestem nauczona takiego długiego gadania, ograniczenia finansowe, ograniczenia po prostu w poruszaniu się po świecie na mnie naciskały. Ja w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, y, wróciłam na święta wielkanocne do domu rodzinnego w Polsce. Zmusiła mnie do tego moja sytuacja życiowa i mój nie najlepszy stan psychiczny, ponieważ już miałam naprawdę szczerze dość bycia w Anglii. Em, moje życie z dnia na dzień obróciło się do góry nogami i po prostu nie będę wchodzić w szczegóły. Czułam, że powrót do Polski jest najlepszą decyzją na tamten moment, ale byłam równie przekonana o tym, że ja do Anglii jeszcze wrócę, dlatego że mm, rozpoczynając studia w Anglii, ja w ogóle nie, nie brałam pod uwagę takiego scenariusza, że ja sobie tam pojadę, postudiuję i wrócę. Nie. Moim planem było zamieszkanie na stałe poza Polską. Nie mówię, że w Anglii, bo raczej nigdy nie brałam Anglii pod uwagę, ale po prostu nie rozważałam takiej opcji, że ja wrócę do Polski. I ten mój powrót na święta wielkanocne skończył się tak, że jestem tu do teraz. Jest rok dwa tysiące dwudziesty drugi, już końcówka tak naprawdę, a ja nadal tutaj jestem. Co więcej, fun fact jest taki, że nawet sposób, w którym ja później się przeprowadziłam do Polski, e, nie wymagał ode mnie polecenia do tej Anglii. Także ja w tym domu, jak z niego wyszłam przed świętami wielkanocnymi w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, tak ja już do niego nie wróciłam. Moje rzeczy zostały mi przewiezione przez firmę przeprowadzkową i bez mojego udziału po prostu do mnie wróciły. Ja nie musiałam tam już się wybierać. Jedyny moment, w którym wróciłam jeszcze do Anglii, była, y, ceremonia, mm, wręczenia dyplomów. Znaczy w sumie w Anglii ceremonia wręczenia dyplomów nie obejmuje, e, wręczenia tego dyplomu, no ale graduation. I to się odbyło zimą dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale poza tym ja już w Anglii nie byłam. Ostatni film przed tym, w którym mówiłam, że usuwam swoje media społecznościowe i faktycznie je na jakiś czas usunęłam, był nagrany w moim domu rodzinnym. E, a w tej chwili to, co widzicie za mną, to jest mieszkanie, które wynajmuję wraz z moim chłopakiem. I także mieści się ono w Opolu. Dla tych, co nie wiedzą, jestem z Opola. <laughs> Ale no, w moim życiu zaszły konkretne, konkretne zmiany. Obecnie e, pracuję w mediach społecznościowych e, jako specjalista e, do marketingu w mediach społecznościowych. Także to jest moja praca. Poza tym mm, zajmuję się mediami społecznościowymi jako influencer, co gdzieś tam z tyłu głowy było moim marzeniem. Później uważałam, że to jest bardzo płytkie i no, stwierdziłam, że ja nie do końca pasuję do tego świata, ale jakby w głębi serca nadal miałam taką potrzebę, żeby się uzewnętrzniać, żeby gdzieś tam to kreować. Dla mnie to po prostu jest taka przyjemność i to nie jest takie, że tak powiem, poczucie, okej, muszę znowu coś dodać. Dla mnie naturalną rzeczą jest to, że ja na przykład nagrywam na TikToku, że ja tworzę content na Instagrama, że jakby ja to robię for fun tak naprawdę i to, że moje konto urosło, to jest jakby efektem pobocznym. Nie mówię, że do tego nigdy nie dążyłam, bo dążyłam, owszem, ale mm, ja tak czy siak po prostu nagrywam. Po prostu to lubię. Ja już zauważyłam, że nadużywam zwrotu po prostu. Kiedy byłam nastolatką, mm, obserwowałam dużo influencerek i miałam kilka takich marek wypatrzonych, które po prostu mi się marzyły i śniły po nocach, ale no, ja nie miałam w swoim zwyczaju, żeby prosić rodziców o to, żeby mi coś kupili. Dlatego to było gdzieś tam moim marzeniem, ale marzeniem, które zakorzeniło się w sercu, ale nie realizowało się wtedy. Jedną z takich marek, z którymi zawsze chciałam podjąć współpracę, może nie, że podjąć nawet współpracę, po prostu chciałam mieć produkty tej marki, był Daniel Wellington. I w tym roku, tak w tym, w tym roku ta marka napisała do mnie o współpracę, co było pierwszym dla mnie takim momentem, w którym sobie pomyślałam, kurczę, to się naprawdę dzieje. To nie była pierwsza marka, z którą e, nawiązałam współpracę, ale przy tej marce naprawdę zatrzymałam się na chwilę i miałam swoje przemyślenia, ponieważ naprawdę te zegarki e, kiedyś, na pewno pamiętacie, kiedyś dużo dziewczyn miało takie zegarki mm, z Daniela Wellingtona, które miały takie paski kolorowe w różnych właśnie mm, odcieniach granatu, różu, bieli i one mi się tak bardzo wtedy podobały. I z tyłu głowy myślałam sobie, kurczę, ale super, ale im no poniekąd zazdroszczę. A teraz ta marka do mnie napisała sama. I to był taki moment, w którym moje wewnętrzne dziecko naprawdę się ucieszyło i naprawdę pomyślało, kurczę, Ola, zrobiłaś to. I wiem, że dla kogoś, patrząc z boku, to jest nic, tylko nie wiem, każdy na pewno ma jakieś swoje małe marzenie z dzieciństwa i są takie marzenia, które są bardziej płytkie, przyziemne, a są marzenia, które są takie wielkie. I to jest jedno z tych bardziej przyziemnych, no bo nie ma co ukrywać, że chęć posiadania jakiegoś zegarka, czy po prostu czegokolwiek materialnego nie wiąże się z taką głęboką realizacją życiową, ale jednak Jeżeli jako dziecko o czymś marzysz, to później jako dorosły, jeżeli możesz to sobie kupić, to no czujesz jednak taką satysfakcję, że to swoje wewnętrzne dziecko zadowoliłeś. No i tak ja właśnie miałam. Rok temu miałam taki moment, jak poznałam mojego obecnego chłopaka, kiedy um, to było latem, kiedy naprawdę sporo e, jedliśmy chipsów <laughs> i to jest coś, co obydwoje kochamy, tak? Czasami zdarzało nam się, no w sumie częściej niż rzadziej, <laughs> częściej niż rzadziej zdarzało nam się sięgnąć po e, piwo do tych chipsów. Nie mówię, że codziennie, ale jednak na przestrzeni tego lata, no regularnie to piwko wlatywało. E, I tym piwkiem najczęściej było jakieś Somersby, dlatego że ja nie jestem dużym fanem piw, ale <laughs> jeżeli chodzi o piwa smakowe, no to to już jest zupełnie inna bajka. Ja sobie wtedy tak powiedziałam do Patryka, bo mm, wtedy zaczęło moje konto tak konkretnie rosnąć na TikToku. I nie miałam jeszcze żadnej współpracy, ale jakby pomyślałam sobie i, i powiedziałam to Patrykowi, kurczę, jak ja bym chciała mieć e, współpracę z Somersby, przecież to by była taka naturalna współpraca dla nas, jakby to jest coś, co z ręką na sercu jest, w tamtym momencie było bliskie mojemu sercu i co po prostu spożywałam regularnie, tak? I jak fajnie byłoby być sponsorowanym przez Somersby, bo byśmy mieli darmowe piwo i w ogóle. I e, to było tak luźno powiedziane, ale wiecie, o co chodzi. I tutaj Wam wrzucę post z mojej współpracy z Somersby. I fun fact, jest na nim też Patryk. <laughs> Nie mogłam go z tego wyeliminować, skoro był pierwszą osobą, której o tym powiedziałam i w sumie osobą, która ze mną celebrowała miłość do tej marki. I chcę Wam poprzez to wszystko powiedzieć, że marzenia się spełniają, nawet jeżeli to nie jest taki oczywisty sposób i czasami nasza droga jest przekierowana. Nic na to nie wygląda, żeby cokolwiek miało dobrego z tego wyniknąć. I przysięgam Wam, w momencie, kiedy ja wtedy wracałam na Wielkanoc do Polski, ja byłam załamana, ja byłam naprawdę w bardzo złym stanie psychicznym i to nie jest tak, że ja po prostu, nie wiem, rzucam te słowa na wiatr. Przysięgam, to był naprawdę bardzo słaby stan psychiczny i ja byłam wyczerpana emocjonalnie, byłam zmęczona, byłam naprawdę, tak mi się nastrój potrafił wahać przez to wszystko, co się w moim życiu wydarzyło w tamtym czasie. Ja byłam w niedowierzaniu, w takim... Po prostu ciężko mi to nawet opisać i ciężko mi się o tym mówi, ale nie mogłam w żaden sposób przewidzieć tego, że coś pozytywnego z tego wyniknie. A obecnie naprawdę moje życie jest na zupełnie innym poziomie. Moje marzenia zaczęły się realizować i urzeczywistniać i to się wydaje takie teraz naturalne, ale w momencie, kiedy ja się zatrzymam na chwilę i o tym pomyślę, to Ola z dwa tysiące dwudziestego czy dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku byłaby pod ogromnym wrażeniem, wrażeniem tego, co się stało, dlatego że nic nie wróżyło, że moje życie przejdzie na taki tor. Dlatego em, jedną z tych rzeczy, które chciałabym Wam w tym filmiku przekazać, jest to, żeby naprawdę Nie martwić się zbytnio tym, że wpadają nam jakieś kłody pod nogi, dlatego że myślę, że każdy się z tym mierzy na co dzień, ale mm, nawet jeżeli wasze życie wydaje się podążać w zupełnie przeciwnym kierunku do tego, w którym wy chcecie, żeby podążało, to nie znaczy, że wasze marzenia się nie spełnią. To nie znaczy, że nie ma nadziei na to, że coś dobrego się wydarzy. To jest po prostu przekierowanie. Ja jestem przekonana, naprawdę przekonana święcie o tym, że gdybym ja nadal mieszkała w Anglii, nic z tych rzeczy by się nie, nie spełniło. I to jest fakt. Plus to, że mieszkając w Anglii, ja nie mogłam sobie pozwolić na, nie wiem, jedną dziesiątą tych rzeczy, które mam teraz, na standard życia, w którym teraz żyję, a to było półtorej roku temu. To nie jest tak dużo czasu, jak popatrzymy na to, ile nasze życie trwa. To jest, to jest taki malutki ułamek i w ciągu tego półtorej roku może się zmienić wiele, jeżeli zaufamy procesowi, bo w momencie, kiedy ja bym zrobiła za wszelką cenę, chciała iść według mojego planu, który sobie założyłam idąc na studia, że powrót do Polski jest dla mnie porażką, to ja bym tego nie doświadczyła. Może doświadczyłabym czegoś innego, ale nie tego, co jest teraz. A ja jestem przekonana w stu procentach, że to, co jest teraz, jest naprawdę moim szczęściem i nie czuję żadnej potrzeby, żeby było inaczej. Jestem szczęśliwa w każdym aspekcie mojego życia. Jedyne, co podupadło w tym roku, to moje zdrowie. To jest jedyna rzecz, która jakoś tak negatywnie się przejawiła w tym roku, ale poza tym wszystko wróciło na właściwe tory, na tory, na których nigdy nie było, więc nawet nie mogę powiedzieć, że coś wróciło na te tory, po prostu przeskoczyło na właściwe tory. Jakieś, nie wiem jak to powiedzieć, ale takie kołowrotki się zazębiły we właściwy sposób i machina ruszyła tam, gdzie trzeba. Także, także tyle tak naprawdę. Chcę Wam powiedzieć, że nie ma co się poddawać, nie ma co się załamywać, nie ma co tego tak wszystkiego przeżywać, dlatego że ja jestem też mm, takiego przekonania, że część moich problemów zdrowotnych właśnie się wywodzi z tego, że ja żyłam w ogromnym stresie, że ja żyłam w ogromnej presji, w ogromnym nieszczęściu przez długi czas i to ma swój rezultat teraz. No a można było tego uniknąć. Także tyle na dzisiaj. Dziękuję, jeżeli dotarliście do tego momentu, dziękuję, że ze mną byliście. Dziękuję, że mnie wysłuchaliście. Mam nadzieję, że udało mi się jakąś wartość przekazać w tym filmie. Nie wiem, kiedy będzie następny, nie wiem, nie chcę obiecywać żadnej regularności, dlatego że to jest bardzo spontaniczna decyzja, że dzisiaj cokolwiek nagrałam, która tak naprawdę zrodziła się w mojej głowie wczoraj. Ale zobaczymy, może coś z tego będzie. Także pozdrawiam Was, życzę miłego dnia, ja się szykuję do pracy i tyle, żegnam.